Trzeba było zostać ministrantem, a nie kurwa wykończenia. Ale nie o tym, nie o tym. Co tu się podziało? Dzień trzeci. Wiemy. Opierdolone. Kurwa mać. Pięknie. Zostawiam to. Jutro, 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 jutro inna robota. Bardzo szybka, 28 metrów mieszkanko trzeba zacząć. To niech se schnie. Wystarczy. I co, zaprawki porobione, dzień trzeci, kurwa, obrobiona jedna strona, jutro w poniedziałek w zasadzie dopiero narożniki na dole. Zostanie ta strona zabudować rekipsiokami, wydupcyć to. No i co, jedziemy, hydraulika, elektryka. I to będzie dzień czwarty. Mamy miesiąc. Pracuję ja i ja. Ciekawe, czy się uda, nie uda. Zobaczymy, kurwa.